Cześć, witajcie z tej strony ja, Filip. No widzowie, sorry, bo tam mi ktoś wszedł do pokoju. Ale no. To jest drugi odcinek. Ulepszamy tego. Tego bym ulepszył. A już nie mamy kaski. Ale no dobra. Proszę kogoś dobrego, słabego. Zbieramy na tego. Od razu, od razu, od razu, żeby nic nie robić. Dobra. Lecimy, widzowie. Lecimy, lecimy. I cyk. Na samym początku. Cyk, cyk. Bugi na trzecim. Od razu. Tu, tu, tu. Od razu, od razu pierwszy na ten? Co jest? Co dobrze się staliśmy. Muszę tak koło tyłu. Tak. Tak, o. Jeszcze go. Jeszcze go. Bugi na trzecim. Aj. Przegramy to. Nie ma szans. Nie ma szans. Nie ma szans. Nie ma szans. Nie, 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 nie zrobimy tego. Nie, nie. Nie ma szans, nie. Nie. Nawet jeśli rozbijemy tą jedną wieżyczkę, to myślę, że też przegramy. Uuu. Co jest? Dobra. Aj, tego, tego, tego. On jest ulepszony. Dobrze, zbił, zbił, zbił. Jeszcze żeby tego zbił. Aj, dołożył jeszcze. Tego, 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 tego. Dobra, jest. Zrobi to, zrobi to. Zbieramy. Akurat każdy to jest to samo. Po prostu co wpadnie mi w ręce. O. Jeszcze bugi na trzecim. Tego, tego. I zbieramy. Nie!
Akurat tamtą rundę wygrałem. Było dobrze. A, jakieś upgrade'iki. Bugiego nie mogę. Bym zrobił tego, ale mnie na niego nie stać. Rhina zrobię. No i tyle. Musimy dalej walczyć. Dobra, od razu bugi na ten i zbieramy na tego, zbieramy na tego, zbieramy na tego. I tak, że on dał tego, to nas nie zatrzyma. Nie zatrzyma nas. Nie. Musimy to zrobić. On też zbiera, on też zbiera, wiem o tym. Zbieramy jak najbardziej. I... Dobra, cyk, cyk i bugi na trzecim. Lecimy, cyk, cyk, cyk. Robimy tego, bugi na trzecim. Teraz tego, teraz tego. Robimy cyk. Dobra, tego, tego. O, jest dobrze. Załatwiliśmy tego. Ciup, cyk, cyk, cyk. Teraz tego na piątce. I możemy tego Grizzly'ego zrobić. Chyba żebyśmy zrobili tego. Tego. O, i teraz byśmy zrobili Grizzly'ego i... Nie, tego, tego. Pierw i później o, Bugi nam wyleciał. Teraz tego byśmy zrobili. Teraz byśmy tego, jest na pierwszym. Tą siódemkę. Tylko żebyśmy jakiegoś musieli tego wykorzystać, dlatego tego wykorzystamy. Dobra. Korzystaliśmy, ale i tak nas zrobią tego, teraz tego. I musimy jakoś zrobić tym grizzlym, bo inaczej powinniśmy przegrać. Bugi na trzecim. Jedziemy. Rhino. Bugi na trzecim. APC. I zbieramy na tego. Zbieramy na tego. Tego. Zaraz on tego da. Zaraz on tego da. Wiem o tym. Wiem o tym. Wiem o tym. A, coś tutaj jest nie tak.
Dobra, Grizzly. Cyk, cyk. Ktoś musi go chronić z innych stron. Dawaj Grizzly'ego. Teraz pomyliły mi się. Tutaj jest Grizzly. Teraz tego. Teraz Grizzly'ego. I APC, APC, APC. Chociaż Prism. O, Bugi. Co jest? Wygraliśmy! Nie zauważyłem tego, widzowie. A na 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 na. Co? Czemu ja to śpiewam? Ale no czemu tutaj reklamy? Reklamy, reklamy. Teraz, o. To musimy zmienić, widzowie. Jak zobaczycie to, to wiecie, że to ja. Oczywiście! Upgrade'y. Myśmy mogli tego APC, ale Grizzly jest bardzo częsty, dlatego aż dwa upgrade'iki dostanie. No, APC aż taki nie jest. Ale tank coś tam, coś tam. O, bugi na ten, bugi. APC, APC, APC. I zbieramy na tego. Chyba że APC wypuścimy. Albo Grizzly'ego. Grizzly jest dobry, ale musimy tego zrobić. Żeby później Grizzly'ego zrobić. Dobra, cyk. I APC, APC i teraz Grizzly, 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 Grizzly na trzecim. Grizzly, APC, APC, APC i jeszcze Rhino. Dobra, Grizzly'ego. On chociaż ich trochę przytrzyma tam. O, Rhino. I musimy teraz tą siódemkę, żeby później można wypuścić tego. I wtedy można inne ten, bo dlatego nie ma ulepszonego. I teraz musimy tego zrobić. Tego, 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 tego. I... Dobra. Już im wieżyczka padła. Za szybko. O, teraz. Trzeba zrobić tym Grizzly, Bugi. Jeden Bugi musi być. APC, APC. Grizzly, Grizzly, Grizzly. O, Grizzly coś tam zrobi nawet. I teraz powinniśmy zbierać na tego, bo te wieżyczki go wykończą. Te wieżyczki go wykończą. Dobra. Teraz tego. Cyk, cyk. Padli i Rhino. Rhino.
Teraz Grizzly, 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 Grizzly. Dobra, zrobimy to. A, tak blisko. Bugi. Bugi to zrobił. No. Aha. Dobra, Prism, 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 Prism. I teraz, dobra. On jest na daleko bardzo. On jest na daleko bardzo. Teraz, jeśli chcemy żyć, to Rhino, Rhino. Coś nam pomoże. Bugi jeden, Bugi jeden. Teraz będzie ten. Nie zrobimy tego. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie zrobimy. No. A tak blisko było, tyle, tak mało życia mieli. Ale chociaż jakieś ulepszenia zrobimy. Chociaż coś. APC bym ulepszył. APC był dobry. APC teraz będzie lepszy. Dobra. Ostatnia rundka. O, Bugiego zrobię. Bugi i APC, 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 APC. I teraz Grizzly. Bugi. I na tego zbieramy. I na tego zbieramy. On go nie wykończył. Luz, luz, luz. Luz, że on nie wykończył. Wiedziałam to. Teraz to zrobimy. Teraz zrobimy tą akcję. Uwaga. I robimy akcję. Bugi. Teraz APC. Teraz Rhino, Rhino. Grizzly. Grizzly jest lepszy. Grizzly. Teraz Grizzly. APC. Ej, może to zrobimy nawet. Rhino. Rhino, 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 Rhino. I ostatni Rhino. Dobra. Teraz musimy tego, tank. Tego, tank, desert. Bugi. I Rhino, Rhino. Rhino.
Kończymy ich, kończymy ich. Kończymy. Kończymy. On zbiera na tego ciężkiego. Wiem o tym. No. Teraz Grizzly tam gdzieś z tyłu. Bugi jeden, bugi jeden. O, zrobili to. Try, try, try. Try, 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 try. Tego. On jest dobry. Nawet. I ostatni ten i dwójkę robimy. Ostatni ten i dwójkę. Ostatni i APC, APC. I APC, i APC. Dobra, APC. Dobra. Zrobimy to! Jo! Zrobione! No. I dobrze. To widzowie. Kończymy na razie. Pewnie w kolejnym odcinku to samo. I później może zrobimy z Minecrafta, ale na razie to zrobimy z tego. No to cześć!